Nie żyje legendarna aktorka, kochali ją prawie wszyscy Polacy. Była gwiazdą kultowego filmu. Nie żyje Maggie Smith, aktorka znana między innymi z roli Minerwy McGonagall w serii Harry Potter. Była pierwszą damą brytyjskiego kina, dwukrotnie nagrodzoną Oscarem. Miała osiemdziesiąt dziewięć lat. Maggie Smith nie żyje. O śmierci Maggie Smith poinformowali w oświadczeniu jej synowie Toby Stephens i Chris Larkin. Informacje dalej przekazało B B C, które zacytowało ich słowa. Z wielkim smutkiem musimy poinformować o śmierci dam Maggie Smith, mówili. Wiadomość wstrząsnęła fanami kina, którzy kochali ją za niezapomniane role. Wiemy już, w jakich okolicznościach odeszła. Zmarła Maggie Smith, gwiazda Harry'ego Pottera. Według przekazanych przez jej synów informacji gwiazda zmarła spokojnie wczesnym rankiem w piątek, dwudziestego siódmego września. W chwili śmierci przebywała w szpitalu. Pozostawiła dwóch synów i pięcioro kochających wnucząt, które są zdruzgotane stratą swojej niezwykłej matki i babci, czytamy. Jej dorobek artystyczny znalazł uznanie wśród filmowych organizacji na całym świecie. Za zasługi dla promocji kultury została w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku odznaczona Orderem Imperium Brytyjskiego, a także otrzymała honorowy tytuł dam. Maggie Smith ostatnie dni spędziła w szpitalu. Maggie Smith miała osiemdziesiąt dziewięć lat. Swoje ostatnie dni spędziła na szpitalnym łóżku. Rodzina przekazała podziękowania załodze placówki za świetną opiekę i poprosiła, by ci w kontakcie z mediami uszanowali ich prywatność. Aktorka największą popularność zdobyła, wcielając się w postać sympatycznej profesor Minerwy McGonagall w ekranizacji światowego bestsellera Harry Potter. Pozostaje jedną z najbardziej obsypanych nagrodami brytyjskich gwiazd kina. Zdobyła cztery nagrody Emmy, pięć nagród Brytyjskiej Akademii Filmowej oraz dwa Oscary.